To, czym się zajmował Ryszard Czarnecki w Collegium Humanum i, i jego żona, to musimy podzielić przede wszystkim na takie dwa rozdziały, oficjalnie i nieoficjalnie.
Proszę.
To, co wiemy oficjalnie, to Ryszard Czarnecki był przewodniczącym, prezydentem konwentu Collegium Humanum. To jest takie trochę ciało honorowe, ale z tego, co wiem, to na początku ono tak naprawdę współtworzyło to Collegium Humanum, decydowało o tym, kogo tam zatrudnić, kto będzie wykładał w Collegium Humanum i Ryszard Czarnecki tam od początku był. Nie wiemy, w jakich okolicznościach on się tam znalazł. Od kilku osób usłyszałem, że najprawdopodobniej on się dużo wcześniej z rektorem znał po prostu, jeszcze z innych uczelni i gdzieś w przeszłości się spotkali. I on,
Czy Collegium Humanum mogło być ich wspólnym pomysłem?
z tego co wiem, to nie. Mhm. Nie. Collegium Humanum było jednoosobowym pomysłem Pawła C., czyli byłego rektora, który w tej chwili siedzi w areszcie w Katowicach zresztą. A Ryszard Czarnecki został najprawdopodobniej zaproszony przez Pawła C. do tworzenia tego dzieła.